Moi drodzy, chcę bardzo serdecznie zaprosić na seminarium formacyjne organizowane przez naszą Szkołę Ewangelizacji, Seminarium Zwycięstwa nad Grzechem. Jeżeli spotkałeś Jezusa w swoim życiu, jeżeli oddałeś Mu życie, jeżeli chcesz iść za Nim, to jedna z pierwszych rzeczy, która musi się dokonać w życiu duchowym, to jest takie ustawienie dobrej relacji do grzechu i nabranie tożsamości zwycięstwa w Jezusie Chrystusie. Każdy z nas walczy z grzechem, każdy z nas robi to tak, jak potrafi. Być może robisz to na podstawie pewnej literatury, być może korzystasz z Bożego Słowa, być może korzystasz z różnych podpowiedzi jakichś kierowników, przewodników duchowych. Chcę Cię zaprosić na 5-odcinkowe seminarium Zwycięstwa nad Grzechem, który da Tobie dobrą teologię tego, czym jest grzech, o jakie zwycięstwo chodzi, dzięki czemu zwyciężamy. To seminarium będzie dla Ciebie naprawdę rewolucyjne, ponieważ odwróci Twoją uwagę od samego grzechu, a przede wszystkim skoncentruje Cię na Jezusie, który jest naszym zwycięzcą. Najczęściej przegrywamy z grzechem, ponieważ bardzo mocno koncentrujemy się na walce z nim. Natomiast zwycięstwo leży w naszym Panu Jezusie Chrystusie. W jaki sposób zatem odwracać się od grzechu, patrzeć na Jezusa i przyjmować od Niego zwycięstwo? Tego doświadczysz, no nie tylko dowiesz się, ale doświadczysz na naszym seminarium. Jeden z odcinków dotyczy pokus i tego, jak sobie z tymi pokusami radzić, jak je zwyciężać. Kolejny odcinek będzie mówił o takiej drodze do dojrzałości duchowej, która pozwala nam być wolnymi od grzechu. No i będziemy się przyglądali naszemu charakterowi, od którego tak naprawdę bardzo dużo zależy. Zależy to, w jaki sposób my w tych sferach grzechu i zwycięstwa się poruszamy. Więc bardzo ciekawe tematy, bardzo głęboka, mocna, biblijna teologia, ale przede wszystkim doświadczenie, praktyka i ćwiczenia, do których jesteśmy po każdym odcinku zapraszani, aby po prostu to wprowadzać w życie. Więc zapraszam na seminarium, w czasie którego będzie modlitwa, słowo i konkretne zadanie domowe, by przez tydzień albo przez tyle czasu, w jakich będziesz oglądał kolejny odcinek, po prostu pracować nad tymi treściami, które podajemy. A więc zapraszam na seminarium Zwycięstwa nad Grzechem w Pallotyńskiej Szkole Nowej Ewangelizacji.